Ale piękny, kurwa, co to jest? Co ty mi ty dałeś? Kurwa, ja pierdolę, jakieś ciary przychodzą, kurwa, ciepło, zimno, taniec, chuj wi co, ja pierdolę, co to jest w ogóle?
<laughs> Przecież mówiłem, że kurwa mi podziękujesz.
Kurwa, jest masakra, po prostu poeta. Jedno, ty poeta, kurwa, się nie patrz tak na mnie, tylko kurwa, znam dla ciebie sposób, kurwa. Chcę skończyć książkę, bo wiem, że masz kłopoty, kurwa, ty durniu, ty głupku, ty kurwa pierdolony ośle, kurwa, ja mam dla ciebie teraz sposób, kurwa, bo byłeś słaby z tą poezją. Ja mam dla ciebie teraz sposób, kurwa. Jedna rzecz, 100 do nosa, kurwa, i robisz poezję, kurwa, że ci Nobla dadzą, stary, kurwa, w Sztokholmie, pierdolony chuju.
Ej, co mu jest?
Ale mi, kurwa, włosy rosną.
Ej, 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 co mu jest w ogóle? Co mu jest?
Ty, nie bierz nigdy amfetaminy, bo to największe gówno. Szczyt na maksa, nie?
I czemu takie gówno?
No bo jest kurwa zajebiste, nie? A polega to kurwa na tym, że tak, nie?
Setka, setka, setka. Do noska, kurwa, jestem piękny, jestem ładny, kurwa, robię poezję, robię, kurwa, scenariusz, kurwa, robię 3 filmy naraz, robię 5 poezji naraz, dogonię wszystkich, dogonię, kurwa, będę zajebisty, kurwa, będę w centrum wszechświata, kurwa, peace, motherfucker, Bolo jest okej, kurwa, czapeczka jest zajebista, kurwa, Vincent ma zajebisty, kurwa, garnitur, a kurwa, poeta pisze chujową poezję, dopóki nie przypierdoli Władka. <laughs> Jest!
Rozgadał nam się troszeczkę Lipka, co? Piękna sprawa. Poza tym spidzik jest kurwa super fajną zabawą, nie? I jak się raz weźmie, to się kurwa go nie odpuszcza.
Jest, motherfucker, shit, peace i chuj.
Nie, ja jednak wolę twardo stąpać po ziemi, wiesz, z daleka od chemii, kurwa, i wiesz.
Przestań, kurwa, rycerzu Gołdy, ja pierdolę.
Wiesz, co ci powiem, artysta? Będziesz kurwa numer jeden tu, kurwa. Zobaczysz, będziesz tak napierdalał, że twoje śluzowy będą kurwa tak wyschnięte, że cię kurwa pozamiata. Będziesz kurwa numero uno kurwa w tym mieście, zobaczysz. Powiem ci szczerze, kurwa artysta, prędzej ja szóstkę kurwa w totka trafię niż ty kurwa wiesz. Będziesz twardo stąpającym po ziemi kurwa i ty będziesz kurwa pierwszy. Będziesz kurwa lepszy od Andrzeja Huszczy kurwa w porównaniu do żużla. Będziesz kurwa the best.
I wtedy kurwa nawet i z panienkami będziesz miał ręka, pipa, dupa, papa, kurwa, luzik, nie? Gadasz, gadasz, gadasz i gadasz, nie?
Bolo, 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 pójdź z nim do kibla, Bolo, pójdź z nim do kibla.